Cześć! Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, jak używam Leonardo.ai do generowania concept artu w naszym studiu, do developmentu stylu graficznego naszych produkcji. Na początku chciałem powiedzieć też kilka słów o tym, że wielu ludzi uważa sztuczną inteligencję za nieetyczną, odbiera pracę koncept artystom itd., itd. Oczywiście zgadzam się z tym. Sztuczna inteligencja karmi się, algorytmy sztucznej inteligencji karmią się obrazkami tworzonymi przez ludzi, bazuje na ich stylu graficznym wypracowywanym latami. Ja się podpisuję, że jest to nieetyczne i zdecydowanie <clears throat> nie należy tworzyć finalnych grafik do gier na przykład przy pomocy sztucznej inteligencji. Zresztą jest to zabronione przez Steama i jeśli stworzylibyście grę czy też muzykę w oparciu o sztuczną inteligencję na Steamie, to zostalibyście zbanowani i uważam, że to jest bardzo dobre. Natomiast innym przypadkiem jest to, co my właśnie robimy, czyli bierzemy sztuczną inteligencję do tego, używamy jej do tego, żeby wygenerować, opracować styl graficzny, żeby przyspieszyć ten proces opracowania stylu graficznego w naszej grze. I jak to robimy? Na początek robię sobie kolaż, tak jak tutaj w dowolnym programie graficznym, tutaj korzystam akurat z Krity. On się składa z jakichś podmalówek, tak jak widać tutaj wyłączam warstwę, z jakichś kolaży z różnych obrazków. Tutaj generalnie chciałem stworzyć mockup bazy gracza. To będzie mi służyło do design doca, opis budowli będzie i tak dalej, i tak dalej. Na podstawie tego być może będą już generowane niektóre asety 3D, być może będzie to inspiracja do kolejnych szkiców i tak dalej, i tak dalej. Na pewno pomoże nam to w opracowaniu, ta sztuczna inteligencja w opracowaniu nastrojów w grze, kolorów, stylu graficznego i tak dalej, i tak dalej. Czyli to, w czym generalnie pomaga concept art w dużych studiach. My jesteśmy studiem dwuosobowym w tej chwili i dzięki temu, że taka sztuczna inteligencja istnieje, to możemy szybko, dużo szybciej taki styl graficzny opracować. No, tutaj jakieś naprawdę szybko namalowane drzewo. Tutaj kolejna wklejka. No i bazując na takim obrazku, otwieram sobie teraz Leonardo AI i kilka ustawień. Oczywiście tutaj musiałem wykupić najtańszą opcję premium, bo jest bardzo mało tokenów i mała rozdzielczość w wersji darmowej. I jak już wykupicie sobie tą wersję premium. Aha, jeszcze jedno. Ja nie jestem żadnym ekspertem w korzystaniu z sztucznej inteligencji. Moje doświadczenie w tym zakresie to jest dosłownie kilka dni, bo w kilku ostatnich dniach bardzo mi to pomogło. Być może będę z tego korzystał jeszcze w przyszłości. Na pewno w tym projekcie nam przyspieszyło pracę. No i chciałem się z Wami podzielić, bo być może komuś z Was się też to przyda.
Tutaj wybieram sobie opcję Albedo Base. Akurat ona się sprawdziła najlepiej, możecie sobie eksperymentować też z innymi. Kolejna rzecz to jest styl graficzny. Na początek wybierzemy sobie ilustrację. I tutaj jeszcze jest jedna ważna rzecz, czyli Image Guidance. I tu jest, wgrywamy tutaj przy pomocy tego batonu ten obrazek, który zrobiłem, kolaż zrobiłem w Kricie. I tutaj trzeba wybrać opcję Edge to Image, czyli algorytm na podstawie tych krawędzi, które są w naszym obrazku bazowym, będzie tworzył kompozycję już finalną na podstawie opisu. No i właśnie opis na koniec, czyli dziedziniec średniowiecznego zamku w komiksowym stylu, budynki, że są z drewna, noc, kolory, to, że jest światło od pochodni, czyli takie kluczowe rzeczy. Możecie tu oczywiście jakieś jeszcze, że perspektywę i tak dalej, i tak dalej, ale jeśli macie image guidance, to nie będzie to miało takiego dużego wpływu na finalny obrazek. Dobra, to spróbujmy sobie wygenerować. Czyli tak, wybrałem ilustrację, wszystko jest ustawione, spróbujemy to wygenerować. Ja to tutaj później jeszcze wyedytuję, żeby krócej trwało. Generalnie u mnie trwa około 30 sekund na moim łączu. Ok, zrobiło się. No i mamy coś takiego. Wydaje mi się, że jeśli porównamy sobie ten obrazek początkowy, który zrobiłem tak na szybko, kompozycję, z efektem finalnym, no to robi wrażenie, co nie? No i tu jest druga opcja. Tutaj podobają mi się kolory nieba, ale nie podoba mi się księżyc. Tutaj kolory nieba są gorsze, ale księżyc jest lepszy. No i możemy sobie tutaj dodawać jakieś negatywne prompty, na przykład, że księżyc nie może być, księżyc musi być mniejszy i nie na środku, czy bez księżyca i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze spróbujmy sobie wygenerować jeszcze render 3D. No, w momencie jak się generuje, jeszcze kilka słów powiem może od siebie. Oczywiście zgadzamy się z tym, jeszcze raz powtórzę, że to jest nieetyczne, w sumie to nie powinienem tego reklamować, ale wiem dobrze, że wielu ludzi w swojej pracy korzysta z takich narzędzi i szczególnie w małych studiach one przyspieszają znacznie stworzenie na przykład stylu graficznego.
Zobaczmy, co wyszło tutaj w tym renderze. To jest takie nierealistyczne. No, sztuczna inteligencja właśnie robi takie głupoty. Bazując na krawędziach, tworzy jakiś wyglądający sensownie, ale nie mający sensu obrazek. My wiemy o wielu rzeczach, o których sztuczna inteligencja jeszcze nie wie i pewnie wiele lat nie będzie wiedzieć. Tak samo tutaj miało być światło pochodni, a stworzyła jakieś znicze czy coś takiego. Także ten. I jeszcze spróbujmy sobie szkic czarno-biały wygenerować. Wydaje mi się, że wielu koncept artystów już z tego korzysta w swojej pracy codziennej i jest to sensowne, bo nie ma po prostu szybszego sposobu na to, żeby sprawdzić jakąś koncepcję, która nam się rodzi w głowie, sprawdzić, czy kolory określone będą ze sobą dobrze wyglądać, czy określone zestawienie na przykład, nie wiem, cegieł z drewnem, określony styl budynków będzie fajnie wyglądał w renderze, czy to w jakiejś stylistyce i tak dalej, i tak dalej. Czy w porze dnia nawet, bo tak jak widzicie, tutaj macie kompletnie inną, jakiś dzień chyba. Wszystkie te obrazki były robione w dzień. Tutaj natomiast mamy zupełnie inny klimat, co nie? No, także polecam Wam. Nie wiem, czy możecie uzyskać coś takiego jak Image Guidance w innych rodzajach, innych algorytmach sztucznej inteligencji, innych niż Leonardo AI. Jeśli tak, to napiszcie, bo chętnie bym skorzystał z jakichś darmowych do przyszłych projektów. No, także wydaje mi się, że ten Image Guidance to jest coś naprawdę fajnego i na pewno możecie z tego, jeśli jesteście już nawet tymi koncept artystami, możecie z tego korzystać i pewnie powinniście korzystać, uważam, skoro już takie narzędzia są, co nie? Oczywiście jeszcze raz powtórzę, finalnych assetów nie robimy w sztucznej inteligencji, bo nie możemy i to jest już mega nieetyczne, ale takie pośrednie rzeczy jak development stylu graficznego, wydaje mi się, że jest to super narzędzie. Dobra, dzięki za uwagę, na razie, hej.